Hej widzowie, ja jestem XTORM i dzisiaj jest druga część Tycoona z więzienia. Mam nadzieję, że na razie wam się podobało. Niezbyt, bo żebym tu teraz pieniądze na jakieś pierdoły. Okej, i dzisiaj będziemy strzelać do ludzi. Właściwie nic nowego, nie? Okej, muszę tutaj jakoś dobrze wyjechać. No to jest takie nieskrętne, to w ogóle nie chcę prawie, że skręcać. Bezsensowne mobile, beznadziejne pojazdy. No to co jeszcze w drzewo, aha, które przenika, więc plus dla nas. Dobra, okej, może być takie coś. Tej, ty, co mi go zabierasz? Ten jest mój. Ten będzie mój. Hop. Ej, ty. Nie nawalaj do mnie. Zasada, nigdy nie nawalaj do ludzi. Okej, dobra, na szczęście zrobiło się. Już. Okej, bierzemy sobie jakiegoś łatwiejszego kryminalistę. Level drugi, o, level 0, idealne. Kupa BF Police. Level 1 kryminal. To ty powaliłeś jakiegoś gościa. No serio, proszę, powagę, nie? Okej. Ty się ze mną lepiej nie bij. Nubie, co broni nie ma. To ucieka tylko, bo jest nubem i nie wie co robić, mu się nudzi. Ty właśnie. Jesteś zakładnikiem moim. Żałuj swoje czyny w życiu. Masz karę jak w przedszkolu, idziesz do kąta, tylko że w więzieniu. Żałuj swoje czyny, to już dziś. Okej, teraz idę po jakichś mocniejszych gości, żeby ich dobić, zabić, nie? I tych do tej lepszej celi damy. Tylko idę po jakiegoś nożownika czy jakiegoś gościa. Okej. Jakiś Dobix. Pozdrawiam Dobixa.
Okej, criminal arrest. Czekam, aż ktoś się zrespi. Jest ten nóż. O, dobra, to jest gościu. O, okej, ciebie bym mógł zaatakować. A ty masz kałacha, sama K47. Dobra, ty! Albo nie, ty będziesz nudny strasznie. Ciebie zostawię. O, to mój, tak, to mój policjant. Ty, co ma level 1. Ty, co z siekierą gonisz. Zostaw mojego. Czy daj Pauliny. Zostaw, nie ruszaj się. Jakiś kryminalista na zerowym poziomie. Straszne nubki. No okej, gdzie jest jakiś nubek? O, jakiś nub. Te. Niedziela wieczór, humor gituwa. Idziesz do więzienia? Wcale nie rymuję. Ciebie wyjątkowo położę do lepszej celi. Będziesz miał lepsze warunki. Masz czapkę ładną. <laughs> Ej, osądzam ludzi, bo a żartuję, idziesz do innej celi, ja idę po jakiegoś nożownika. Naprawdę, żeby być kurde groźny. Nie tak jak oni. O, z kałachami biegną, przydadzą się, przydadzą się. Hop, co do mnie nawalasz? Ty. Jesteś naprawdę trochę niebezpieczny. No co? Gościa tamtego też zabiłem. O kurde, zginąłem. No trudno, nie powinienem. Okej, zobaczymy, czy będę dobrym policjantem. Mob, level drugi. Daj, mobik! Głupi. A, mobik już jest część. Co mi gadasz, babko? Okej. Okej, jakiś mob, ale to level czwarty. Nie. Ale że zabiłem kogoś na levelu czwartym, a na drugim nie umiałem zabić? Okej. Dobra, jesteś Wicio. Masz bardzo mało czasu, bo może się wywiązać bardzo silnie. Więc się śpieszę. I ty pójdziesz do dobrej tej, bo ty jesteś level czwarty mob. I taki to się nie traktuje. Nie bijemy słabszych, nie bij słabszych. A więc pójdziesz jako pierwszy do ulepszonej celi. Okej. Witam, nubku.
Mam... Tak! O kurde, przed cięciem. To ja jeszcze nakupowałem i mam teraz takie coś, takie porąbane cacko. Zespałnię sobie, żeby wyglądało, że jesteśmy niezapracowani i że jesteśmy dobrzy i nie potrzebujemy na razie pomocy. Jest tak nudno, że wszystkich złapaliśmy, ale mamy PM chyba. To jest chyba pistolet maszynowy. Chodzi mi o to cacko. Okej. Idziemy teraz po jakiegoś kolejnego, co będzie chciał się stawić. No to nie moje pieniądze chyba. Te. Ty jesteś faktycznie noobem. Gdzie jest jakiś dobry? Jakiś mob. Te, co się gonią przed bankiem. Biją się. Śmieszna jest ta ulica. Ciebie zostawię. O nie, dobra, bo ty masz nóż. Ty jesteś nożownik, znaczy siekiera, ja to nazywam nóż. Ale ja mu nic nie zrobiłem. I oni mi każą. Dobra, ty jesteś bardzo prosty. Więc i tak przegrasz, jesteś totalnym noobem. Jesteś chyba najsłabszym więźniem, który jaki istniał. Idź do kolegi, który jest bardzo... Jak to tam jedna osoba? Masz tu, gadaj z nim, jesteś w trudnej celi, będziesz jako pierwszy. Okej. Masz. Super. Proszę bardzo, widzicie jaki prestiż? Okej, ja zapomniałem, że tu nie ma wyjścia. Zostało mi 2501 końców. Czy końców monet, banknotów, pieniędzy, jak kto woli. Za dużo tych kwiat i kolorów. Co oni jeszcze tam siedzą? Okej, dziwne, dziwne, nie powiem. Mam te piłem. Proszę go zostawić, czyj to policjant? Nie, to nie mój. O, kupa BF-ik kogoś aresztuje. Też kupa BF-ik. Działa. Zawsze w modzie. Ja bo to powiedziałem, o. Ciekawe co tak babka. Dobra, te siekierownik, czy tam nożownik, nie wiem, ja go tam zawsze inaczej jakoś nazywam. Czemu ja go mogłem już tak na start sobie aresztować? Gdzie jest pizzeria? Bo tam pod pizzerią zazwyczaj najwięcej jest nubów, czyli kryminalistów, bo oni są na serio nubami. Okej, nie mogę znaleźć. O, tu jest pizzerika, tutaj się respią ludzie, 6 na 9. Jeszcze dużo mi zostało.
Oj, czy tam na końcu mapy jest jakiś achievement czy coś? Ktoś ma czarny humor i po prostu nie ma. Okej. Mhm. Teraz naprawdę bym się bardzo chciał. O, dobra, są ludzie, odrodzili się, ale jacyś dobrych, a nie takich. Totalnie takich na serio noob. Okej. Jakiś nożownik z siekierą, bo ja ich bardzo lubię atakować. No i naprawdę bardzo lubię atakować. Nudzisz się, babku, co nic potrzebnego nie ma. Dobra. Ciebie wezmę. Ty jesteś mój. O, okej. No i na co ci to? Bierzesz. O, biker gang jakiś. Okej, jeden gang rozwala. Jak rozwalę ten gang, to już będziemy kończyć odcinek. To drugie jest bardzo dużo. O kurde, ale biegno. Ej, biker. Ty, nubku. Okej, dobra, wybuchło coś. Dobra, ty jesteś mój. Ciebie wezmę do tej dobrej, bo to jesteś gang. Możesz uciec z takiej łatwej, głupiej celki. Też myślę, że jest głupia, wiem. Znam twoje uczucie. Dobra, okej. Okej. Czy jeszcze, dobra, jeszcze jest ich dużo. Bardzo. Biker naprawdę są mocni. O, dobra, jakiś jest nówek. Piąty bojk. O kurde, piąty level. No i tak jest łatwe. Nubizna, łatwizna. Ale sobie was pobił. Jesteś naprawdę bardzo łatwi. Dobra, potraktujcie najgorzej jak mogę, bo jesteś na razie moim najgroźniejszym więźniem. Żegnam was, widzowie. Pa.